Cześć! Przy okazji wyjazdu do Las Vegas na konferencję o cyberbezpieczeństwie, czyli Defcona i BlackHata, nie mogę Was zaniedbać, moi drodzy widzowie. Snu może i w deficycie, ale od dawna chciałem zrobić materiał o dziurach. A czy może być ku temu lepsze miejsce niż Wielki Kanion w Arizonie? Moim skromnym zdaniem nie. Chciałbym powiedzieć Wam o tych największych, przynajmniej moim subiektywnym zdaniem. Co atakujący najczęściej wykorzystują, aby przejąć kontrolę nad jakimś systemem? Co nie zmienia się od lat? I czy problem zawsze występuje pomiędzy krzesłem a klawiaturą? Zapraszam. Cóż, o ile pobudka o czwartej rano na jetlagu nie była jakimś wielkim problemem, o tyle trzysta mil, czyli pięć godzin jazdy z przerwą na śniadanie w jedną stronę, zakończyły się ulewą. No bywa. Nie ma co narzekać, nagrałem chociaż intro. Zmieniam więc scenerię. Zacznijmy od tego, skąd tak właściwie biorą się dziury w oprogramowaniu. Przeważnie z tego, że jesteśmy tylko ludźmi i popełniamy wiele błędów w procesie jego tworzenia. A takie błędy niestety mają swoje daleko idące konsekwencje. Subiektywny ich wybór dzisiaj Wam przedstawię. Jednym z chyba najpopularniejszych i często występujących w grach czy filmach jest przepełnienie bufora, więc od niego zaczniemy. Co to takiego? Wyobraźmy sobie, że mamy w sypialni komodę na bieliznę, która ma trzy duże szuflady. W górnej trzymamy skarpetki, w środkowej bieliznę, a w tej całkiem na dole koszulki. Jeżeli mamy bardzo dużo skarpetek, to możemy doprowadzić do sytuacji, w której ich ilość przestanie mieścić się na głębokość szuflady. A wtedy, jeżeli włożymy do szuflady kolejną parę, to spadnie ona niżej i znajdziemy ją w miejscu, w którym nikt nie planował, że się ona może znaleźć. A co gdyby te niższe szuflady nie należały do nas? I byłyby na przykład zamknięte na klucz? Możemy w ten sprytny sposób sprawić, że mimo zamkniętej szuflady wrzucimy swoje skarpetki na przykład do szuflady młodszego rodzeństwa. Nasza siostra wstanie rano zaspana i założy kolejną parę z szuflady, nie patrząc, do kogo ona należy. W efekcie zacznie chodzić w skarpetkach w śmieszne kotki, mimo że nigdy tego nie chciała. Procesor komputera działa w analogiczny sposób. Wykonuje po kolei instrukcje, które mu zlecamy. Jeżeli uda nam się podrzucić w odpowiednie miejsce coś, co nie powinno się tam znaleźć, to w ten sposób możemy potencjalnie wykonać coś, czego nie powinniśmy mieć możliwości zrobić. Możemy dzięki temu przekroczyć granice, które w założeniu miały być nieprzekraczalne. Jaki może być tego efekt w normalnym świecie? Można na przykład zostać profesorem M I T. Ale od początku. Jednym z pierwszych wirusów rozprzestrzeniających się po internecie był tak zwany robak Morrisa. Wziął on swoją nazwę, a jak? Od nazwiska swojego twórcy. Będąc studentem, napisał go nie mając złych intencji, ale aby ukryć swoją tożsamość, postanowił wrzucić go do sieci tak, aby wyglądało na to, że pochodzi z M I T. Cel robaka był taki, aby jedynie sprawdzić, czy pewne błędy można wykorzystać. Jednym z nich było właśnie przepełnienie bufora. Niestety sam też popełnił pewien drobny błąd i efekty infekcji były znacznie poważniejsze niż zakładał. Zakończyło się to oskarżeniem o popełnienie przestępstwa i skazaniem przez sąd. Nie przeszkodziło mu to jednak w tym, aby zostać po latach profesorem uczelni, której to studenta udawał.
Niektóre rodzaje błędów zostały albo całkowicie wyparte, albo przynajmniej znacznie ograniczone rozwojem technologii. Nowsze języki programowania starają się naprawiać wady swoich przodków. Są jednak takie dziury, które towarzyszą nam praktycznie od zawsze i wiele się w tej kwestii nie zmieniło. Dobrym przykładem jest błąd kategorii off by one. W świecie komputerów najczęściej zaczynamy liczenie od zera. To powoduje czasem problemy, ponieważ nie jest to dla nas intuicyjne. Gdybyśmy do kogoś mówili trochę tak jak do komputera, to w lodziarni nie zamawialibyśmy trzech gałek lodów, tylko prosili o nakładanie, aż nie zostanie spełniony jakiś warunek. Czyli na przykład nie powiemy stop. W programowaniu służą do tego pętle. Jednak kiedy poprosimy o nakładanie gałek licząc do trzech, to w efekcie dostaniemy gałkę numer zero, gałkę numer jeden, dwa i trzy. W efekcie będziemy mieć więcej niż początkowo planowaliśmy. Jeżeli chodzi o słodycze, to jak widać po mnie nie narzekam, kiedy mamy ich za dużo. Jednak w specyficznych przypadkach może być, no grubo. Kiedy podamy komuś w efekcie dodatkową dawkę leku, to sprawa robi się już trochę mniej zabawna. Pętle są bardzo często używanymi kawałkami kodu w procesie programowania. Stąd nie ma się co dziwić, że błędy tego rodzaju są dość powszechne. Wystarczy przecież jedno przeoczenie w jednym z setek miejsc, gdzie można potencjalnie o czymś zapomnieć. Dość już tej matematyki. Jedną z moich ulubionych kategorii dziur są te, gdzie to czas odgrywa istotną rolę. Najczęściej napotykanym w tym temacie problemem jest tak zwane TOCTOU, czyli time of check, time of use. Na ludzki język można by to opisowo przetłumaczyć jako różnica pomiędzy momentem sprawdzenia czegoś, a chwilą zastosowania tego w praktyce. A o co chodzi? Przykładowo, kiedy potrzebujemy zapewnić czemuś bezpieczeństwo, często potrzebujemy procesu uwierzytelniania. Musimy sprawdzić, czy dany konkretny użytkownik może zobaczyć tego konkretnego mema. Wszystko wydaje się w porządku, jeżeli dokonujemy takiego sprawdzenia za każdym razem. Jednak tutaj pojawia się dość spory problem. Takie sprawdzanie jest bardzo kosztowne. Robienie tego co chwilę zużywa całkiem sporo zasobów. Rozwiązaniem problemu jest uwierzytelnianie użytkownika raz i umożliwienie mu korzystania z konkretnej usługi czy też zasobu przez jakiś określony czas. Na przykład przez dobę albo tydzień. Wyobraźmy sobie jednak sytuację, w której zalogowaliśmy się do jakiegoś systemu, uzyskaliśmy w efekcie pewne uprawnienia, które w momencie logowania zostały sprawdzone. Niestety po godzinie administrator uznał, że do jakiejś konkretnej kategorii memów, na przykład tych ze śmiesznymi kotkami, nie powinniśmy mieć dostępu. Odbiera więc nam do nich uprawnienia. Niestety dla niego ta zmiana wejdzie w życie dopiero przy kolejnym procesie sprawdzenia. Jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, to właśnie jest błąd typu TOCTOU. Moment sprawdzenia, czy powinniśmy mieć dostęp, był wcześniej niż chwila, kiedy rzeczywiście chcieliśmy z czegoś skorzystać i już nie powinniśmy mieć do tego dostępu.
To nie jest tak, że nie powinniśmy ufać zbyt długo. Nie powinniśmy ufać wcale. Szczególnie użytkownikom. To znaczy, nie wolno ufać niczemu, ale ludziom to już w szczególności.
Nie ufam nikomu, kocham tylko tych, co na to zasłużyli.
Większość usług stworzona została po to, aby to użytkownicy wchodzili z nimi w jakieś interakcje. Przeważnie oznacza to jakieś pola tekstowe. Wpisujemy w nie przecież loginy, hasła, daty urodzenia, ale też treści tweetów czy innych postów na Facebooku. Ludzie, którzy zajmują się obchodzeniem zabezpieczeń, starają się znaleźć takie przypadki, w których wpisanie w te pola czegoś nieprzewidzianego przez twórcę aplikacji będzie skutkowało jakimś dziwnym efektem. Dobrym przykładem jest wpisanie w pole z hasłem jakiegoś nietypowego znaku, na przykład emoji, ale także nawet fragmentu jakiegoś skryptu. W efekcie czasem można coś namieszać. Serwis nieprzygotowany na taką treść często ulegnie awarii albo nawet umożliwi to przejęcie nad nim kontroli. Pierwszym specyficznym przykładem tego ataku jest tak zwane S Q L injection. W dużym skrócie chodzi o to, że wiele serwisów korzysta z baz danych, do których trafia to, co użytkownik wpisuje w polach tekstowych. Wpisując zamiast treści jakiegoś posta komendę zrozumianą przez serwer bazodanowy, można w niektórych przypadkach sprawić, że zostanie ona wykonana. Kojarzycie takiego mema z fotoradarem i tablicą rejestracyjną? Kiedy wykonywane jest najdroższe zdjęcie w naszym życiu, to do policyjnej bazy danych pewnie trafia treść naszej tablicy rejestracyjnej. Jeżeli w jej miejscu potencjalnie wpiszemy odpowiedni ciąg znaków, to teoretycznie moglibyśmy usunąć całą bazę danych. To oczywiście tylko żart, ale osoby z tak słabym poczuciem humoru jak ja, to bawi, po prostu. W tym miejscu warto wspomnieć, że walidacja wejścia nie dotyczy tylko użytkowników, chociaż to taki najbardziej jaskrawy przykład. Może dotyczyć też komunikacji pomiędzy serwisami, na przykład po A P I. Innym dobrym przykładem jest atak Path Traversal, gdzie uzyskujemy dostęp do pliku na serwerze, do którego dostępu mieć nie powinniśmy. Opowiadałem o tym więcej w materiale o deanonimizacji serwisów w Darknecie. Link znajdziecie na karcie w rogu ekranu. Ilość oprogramowania i wszelakich systemów informatycznych stale rośnie i to w zastraszającym tempie. To sprawia, że potrzeba coraz więcej ludzi do ich obsługi, naprawiania i testowania. A tych, no niestety, ciągle brakuje. W konsekwencji często brakuje też czasu na dopracowanie czy dokładne sprawdzenie wielu rzeczy. To sprawia, że coraz częściej wskazuje się błędy w konfiguracji usług jako jeden z głównych czynników, które mają negatywny wpływ na szeroko pojęte bezpieczeństwo. Dlaczego ma to tak daleko idące efekty? Ze względu na asymetrię. Jeżeli tworzymy jakiś system, to przynajmniej w teorii staramy się zabezpieczyć go ze wszystkich możliwych stron. Wznosimy grube i wysokie mury, zalewamy fosy i ustawiamy w kluczowych punktach strażników. To czasochłonne i bardzo kosztowne. A atakującemu często wystarczy jedno pęknięcie, jedna rysa, aby dostać się do środka. Dodając do tego całego obrazu jeszcze niekończący się zalew nowymi technologiami, których ciągle każdy z nas się przecież uczy, nie jest wcale jakoś wybitnie trudno o popełnienie błędu, który pozwoli komuś o złych zamiarach na zrujnowanie czegoś, co tak pieczołowicie budowaliśmy.
Obecnie zakładamy, że wszystkie przesyłane przez internet dane są bezpieczne, ponieważ są szyfrowane. Jest przecież nawet taka inicjatywa Let's Encrypt, która rozdaje certyfikaty bezpłatnie. Niestety nie jest aż tak różowo. Istnieją przecież całkiem popularne protokoły komunikacji, w których szyfrowania nie znajdziemy. Takie jak choćby w domyślnej konfiguracji F T P do przesyłania plików, czy S M T P do wymiany poczty pomiędzy serwerami. Na szczęście w wielu przypadkach udało nam się dokonać cywilizacyjnego skoku i szyfrowanie stało się oczywistą oczywistością. Mam nadzieję, że każdy z Was choć czasem sprawdza, czy obok adresu strony jest kłódeczka lub czy pasek adresu podświetla się na zielono. Zresztą praktycznie każda przeglądarka utrudnia nam, oczywiście dla naszego dobra, korzystanie z serwisów, które szyfrowania nie wspierają. Mimo tego cały czas dochodzi do wycieków danych. Według tegorocznego rankingu podatności OWASP ta klasa zajęła bardzo wysokie, bo aż drugie miejsce na liście zagrożeń. O co chodzi? Wyobraźmy sobie, że nasze połączenie z jakimś serwisem, niech będzie medycznym, jest nawet w pełni szyfrowane. Bardzo dobrze. Przecież przesyłamy w ten sposób bardzo wrażliwe dane. Niestety baza, która przechowuje wszystkie te informacje, już nie posiada żadnych wewnętrznych zabezpieczeń. Oznacza to, że każdy, kto w jakiś sposób uzyska do niej dostęp, dowie się o nas bardzo wiele. Zresztą nie tylko o nas, pewnie nie jesteśmy jedynymi korzystającym z tej usługi. Nie zrozumcie mnie źle. To nie jest tylko kwestia samego braku szyfrowania w którymś z miejsc, ale również błędnej implementacji czy też konfiguracji. Co z tego, że posiadamy świetny algorytm szyfrujący oparty o generator liczb losowych, skoro nasz generator nie jest wcale aż tak losowy, jak nam się wydawało. Kryptografia jest z wielu względów bardzo wrażliwym procesem. Opiera się na matematyce, która, jak wiemy, nie znosi kompromisów. Jeżeli w którymś miejscu ktoś pójdzie na skróty, to może mieć opłakane konsekwencje. W efekcie zepsuje całą bardzo pieczołowicie układaną łamigłówkę. Czy liczba dziur, które wpływają bezpośrednio na nasze bezpieczeństwo w sieci, będzie się powiększać? Niestety nic nie wskazuje, aby miało być inaczej. Konsekwencje ich wykorzystania pewnie też będą coraz poważniejsze, bo coraz większa część naszego życia jest cyfrowa. Na szczęście z drugiej strony mamy coraz więcej narzędzi wspomagających twórców oprogramowania w tworzeniu kodu lepszej jakości. Mamy też dobrze opisane wzorce wielu popularnych błędów, których subiektywny wybór dzisiaj postarałem się Wam przedstawić. Jeżeli chcecie w tym temacie dowiedzieć się więcej, zachęcam do sprawdzenia linków w opisie materiału. Znajdziecie tam nie tylko tegoroczny ranking OWASP, ale też link do bazy C W E, czyli Common Weakness Enumerator. Jest tam tego zdecydowanie więcej, a to dobra lektura dla kogoś, kto chce tworzyć bezpieczniejsze systemy. W końcu świadomość tego, że jakiś błąd istnieje, jest pierwszym krokiem ku temu, żeby go nie popełniać.
Co robić i jak żyć? Jeżeli tworzysz jakieś oprogramowanie, to warto mieć świadomość, jakie błędy są tymi najczęściej popełnianymi. Dzięki temu potencjalnie jesteś w stanie łatwiej ich uniknąć. To ogromna przewaga konkurencyjna. Mam wrażenie, że przekłada się do tego coraz większą wagę na rynku. Ale to także ogromny plus dla samego twórcy oprogramowania. Projektując coś z myślą od razu o bezpieczeństwie, nie tylko narażasz się na mniej poprawek, ale też potencjalnie odbierasz mniej telefonów nocami z krzykiem, że trzeba na asapie ugasić jakiś pożar. O kwestiach odpowiedzialności finansowej przez grzeczność nie wspominam. Do znudzenia. Aktualizuj swoje oprogramowanie. Ono ciągle się zmienia, a aktualizacje przeważnie rozwiązują bieżące problemy. To prawda, że czasami z tego powodu pojawiają się nowe, ale bilans nadal moim zdaniem jest pozytywny. Chcesz być na bieżąco? Poza zachęceniem Cię do oglądania mojego kanału, polecam także śledzenie tego, co dzieje się na konferencjach dotyczących cyberbezpieczeństwa. Nie oznacza to od razu, że musisz przyjeżdżać do Las Vegas, ale wiele materiałów jest w niedługim czasie po zakończeniu całego tego zbiegowiska dostępnych publicznie i to za darmo.
Gratis to uczciwa cena.
Jeżeli tam zajrzycie i coś zwróci Waszą uwagę, dajcie mi znać w komentarzach. Postaram się opowiedzieć o nich coś więcej. I to już wszystko na dziś. Tymczasem dziękuję za Waszą uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie z nad tamy Hoovera i do zobaczenia.